Oddany Maryi, sługo miłosierdzia, Janie Pawle Wielki, wstawiaj się za nami. Oddany Maryi, sługo miłosierdzia, Janie Pawle Wielki, wstawiaj się za nami. Za Kościół Chrystusa, żyjący w rodzinie, zgromadzony słowem, umocniony chlebem, za wszystkich posłanych, namaszczonych krzyżmem, oręduj wytrwale przed obliczem Pana, oddany Maryi, sługo miłosierdzia, Janie Pawle Wielki, wstawiaj się za nami, oddany Maryi, sługo miłosierdzia, Janie Pawle Wielki, wstawiaj się za nami.
Święty Jan Paweł II to święty naszych czasów, tak dobrze jest nam znany. Już dzisiaj wielu ludzi dodaje mu przydomek wielki w uznaniu zasług uczynionych dla świata i dla dobra całego Kościoła. W dniu dzisiejszym chcemy go naśladować, chcemy doświadczyć miłości Boga w czasie tej ofiary eucharystycznej, gromadząc się w naszym Sanktuarium Najświętszej Rodziny, by dziękować Panu Bogu za 140. rocznicę istnienia Zespołu Szkół imieniem Antoniego Kenara w Zakopanem.
Będziemy modlić się w czasie tej mszy świętej w intencji wszystkich pracowników, nauczycieli, absolwentów i uczniów Zespołu Szkół Plastycznych, modląc się dla żyjących o potrzebne łaski, zdrowie, Boże błogosławieństwo, dary, talenty i natchnienia Ducha Świętego, aby mogli nie tylko rozwijać się intelektualnie, zdobywać wiedzę, ale także tworzyć piękno, które będzie odzwierciedleniem nie tylko ich myśli, serca, ale także i miłości Boga realizowaną w drugim człowieku. Ale obchodząc jubileusze, musimy także pamiętać o tych, których już nie ma pośród nas, których Bóg odwołał, jak czasem się mówi, na wieczną służbę do Królestwa Niebieskiego. Za zmarłych absolwentów, za zmarłych nauczycieli, profesorów, wychowawców. Niech Pan przyjmie ich do swojej społeczności, swoich świętych i obdarzy ich nagrodą za ich pracę, trud, a przede wszystkim świadectwo miłości i wiary. Te wszystkie intencje w mszy świętej koncelebrowanej wraz z księżmi składamy na ołtarzu Jezusa Chrystusa. Będziemy modlili się także o poświęcenie, pobłogosławienie nowego sztandaru dla społeczności uczniowskiej, aby gromadząc się wokół niego byli dumni, że mogą przekazywać doświadczenie i tradycję 140 lat istnienia swojej szkoły następnym pokoleniom, jednocząc się wokół właśnie tej myśli bycia dobrym, na przykład tych świętych, których obchodzimy dziś wspomnienie, jakim był nasz wielki święty Jan Paweł II. Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, każdemu z nas została dana łaska według miary daru Chrystusowego. Dlatego mówi Pismo: wstąpiwszy do góry, wziął do niewoli jeńców, rozdał ludziom dary. Słowo zaś wstąpił, cóż oznacza, jeśli nie to, że również wstąpił do niższych części ziemi? Ten, który zstąpił, jest i tym, który wstąpił ponad wszystkie niebiosa, aby wszystko napełnić. I On ustanowił jednych apostołami, innych prorokami, innych ewangelistami, innych pasterzami, nauczycielami dla przysposobienia świętych do wykonywania posługi celem budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy razem do jedności wiary i pełnego poznania Syna Bożego, do człowieka doskonałego, do miary wielkości według pełni Chrystusa. Chodzi o to, abyśmy już nie byli dziećmi, którymi miotają fale i porusza każdy powiew nauki na skutek oszustwa ze strony ludzi i przebiegłości w wprowadzaniu na manowce fałszu.
Natomiast żyjąc prawdziwie w miłości sprawmy, by wszystko rosło ku temu, który jest głową, ku Chrystusowi. Z Niego całe ciało zespalane i utrzymywane w łączności dzięki całej więzi umacniającej każdego z członków stosownie do jego miary, przyczynia się sobie wzrostu dla budowania siebie w miłości.
Idźmy z radością na spotkanie Pana. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Alleluja, alleluja, alleluja.
Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednak nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie.
Drodzy profesorowie, absolwenci, uczniowie, pracownicy Zespołu Szkół Plastycznych im. Antoniego Kenara w Zakopanem, drodzy przyjaciele i zaproszeni goście. Oto przed chwilą usłyszeliśmy słowa z Ewangelii mówiącej o 72 uczniach, którzy powracają do Jezusa po udanym zakończeniu ich misji. Uczniowie ci wcześniej zostali posłani, otrzymali od Chrystusa zadanie, a teraz wracają po jego wykonaniu. I są pełni radości, cieszą się swoimi odnoszonymi sukcesami. Opowiadają Jezusowi o swoich dokonaniach, o tym wszystkim, co zrobili. Z satysfakcją mówią nawet o złych duchach, których wyrzucali z opętanych. Myślę, że my wszyscy możemy odnaleźć się w tej ewangelicznej scenie, a zwłaszcza absolwenci, gdy dziś po kilku, kilkunastu, czy może nawet kilkudziesięciu latach powracacie do miejsca, które w jakiś sposób was ukształtowało i wytyczyło kierunek życia, ale także i waszej pracy artystycznej.
Zapewne bardzo wielu z Was może się pochwalić życiowymi sukcesami, wielkimi i tymi małymi, stanowiskiem, pozycją społeczną, osiągnięciami zawodowymi i artystycznymi. Wiele wystaw, wiele galerii, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Wiele odznaczeń i dyplomów. Ale chociaż mówimy, że nie są to rzeczy małe, ani też błahe i mają swoją wartość, to jednak trzeba także i pamiętać, że jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, wystawiam Cię, Panie Ojcze nieba i ziemi, za to, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Prostaczek to nie prosty człowiek, to nie człowiek ubogi, ale prostaczek to ten, który zna swoją wartość, a jednocześnie wie, że wszystko to, co posiada, zawdzięcza Panu Bogu. Jest wdzięczny za wszelkie zdolności, talenty, natchnienia i dary Ducha Świętego, które realizuje w swoim życiu i chociaż po ludzku słyszy wiele słów wdzięczności, zaufania, polecenia, to jednocześnie rozumie i wie, to nie jest tylko moja zasługa. To może mój mały wkład, mały procent, a przede wszystkim talenty, zdolności zawdzięczam Panu Bogu. I właśnie Jezus z tej perspektywy pokazuje nam, co w naszym życiu powinno być naszą misją i jest najważniejsze. Gromadzimy się na mszy świętej z okazji jubileuszu 140-lecia Zespołu Szkół Plastycznych imieniem Antoniego Kenara w Zakopanem. Chcę, abyśmy tę perspektywę zmienili. Jezus bynajmniej nie umniejsza znaczenia i wagi tych dokonań, o których opowiadają mu uczniowie. Mówi im jednak, nie z tego się cieszcie. Cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. To znaczy, ważniejsze od tego, co zrobiliście, jest to, kim jesteście. Nie w sensie zdobytej pozycji, znaczenia, czy może nawet moralnej doskonałości, ale w sensie głębokiej tożsamości. Zresztą już pierwszy proboszcz zakopiański, zwany apostołem Podhala, podczas poświęcenia nowego budynku przy ulicy Krupówki w 1883 roku ksiądz Józef Stolarczyk powiedział prorocze słowa, które w historii waszej szkoły Alma Mater widnieją. Powiedział tak: jak imiona wszystkich dobrodziejów, nauczycieli, tak i wasze zapiszą się w księdze historii szkoły snycerskiej w Zakopanem. I po 100 latach i dalej mówić o was będą, jacyście byli i coście zajęli.
Myślę, że przede wszystkim właśnie to chce nam dziś powiedzieć sam Chrystus Pan. On nie podważa wartości naszych życiowych sukcesów, nie deprecjonuje osiągnięć. Jezus natomiast mówi: ważniejsze od tego, co zrobiłeś, jest to, kim jesteś. A o tym, kim jesteś, mówi Twoje imię zapisane w niebie. Jesteś obywatelem nieba, jesteś dzieckiem Boga. Niezależnie od tego, jak potoczyło się Twoje życie, czy było pasmem sukcesów, czy może także i niestety pasmem porażek. Niezależnie od popełnionych błędów i życiowych zakrętów, na których się znalazłeś, zawsze pozostaje ten sam pewny fundament, na którym można się oprzeć i do którego nawet po latach można powrócić. Można powiedzieć, jest to trwały punkt orientacyjny. A tym punktem w naszym życiu jest Bóg, rodzina i szkoła. Niezwykle ważna jest więc ta świadomość, że nie jestem kimś przypadkowym, ale jestem na liście samego Pana Boga. Jestem zapisany w niebie, że tam na mnie czekają, że jest tam miejsce specjalnie dla mnie zarezerwowane. I na początku mszy świętej wspomniałem także o może nowym zwyczaju, ale bardzo często, kiedy uczestniczę w pogrzebie jakichś osób zasłużonych dla kultury, dla nauki, dla naszego miasta, czy to lekarzy, czy profesorów, czy tym, którzy niosą akurat właśnie pomoc w górach, w Tatrach, a potem niestety akurat albo giną, albo też ze względu na wiek zostali odwołani, ale mają ogromne sukcesy, to przyjaciele, stojąc nad mogiłą, żegnając swojego przyjaciela, kolegę, koleżankę, bardzo często mówią w podobnym tonie słowa. Odszedłeś na niebiańskie granie, będziesz grał Panu Bogu, będziesz realizował tam swoją misję. Odszedłeś na służbę Bogu, będziesz chodził po niebiańskich graniach. Widocznie Bóg tam Cię potrzebował. Drodzy bracia i siostry, może czasem w nauce naszej twórczości nie zawsze akurat widzimy efekt swojej pracy. Wydaje nam się, że gdzie tam nam jest czasem do matury, do zdania egzaminów, kiedy są trudności, kiedy niejednokrotnie człowiek w tworzeniu akurat raz czy drugie przemalowywuje obraz, raz czy drugie akurat właśnie poprawia akurat rzeźbę, bo nie jest z niej zadowolony. Ale potem, po latach pracy, doskonałości, zdobienia swojego talentu, umiejętności, stajemy się dopiero właśnie tym człowiekiem, który nie tylko akurat właśnie kamień czy drewno, Przemienia akurat w arcydzieło, ale także przemienia swoje serce, by być kimś. W kontekście dzisiejszej uroczystości przychodzimy do Kościoła, bo przecież jesteśmy wychowani, że Bóg, honor, ojczyzna są w naszym życiu bardzo ważne. I chcemy to nasze świętowanie oprzeć także na dziękczynieniu Panu Bogu, ale także przychodząc, by prosić Go właśnie w tym wymiarze religijnym na mszy świętej o potrzebne łaski, Boże błogosławieństwo, abyśmy mogli dalej tworzyć, rozwijać, pamiętając o korzeniach, z których wyrośliśmy, ale prosić o błogosławieństwo, byśmy dalej byli świadkami talentów, ale także i miłości do drugiego człowieka. Tworząc swoje serce i swoje sumienie, wzrastacie do tej świętości, jak patron waszej szkoły, Antoni Kenar, jak święty dnia dzisiejszego, święty Jan Paweł II, i budujecie swoją przyszłość w radości, abyśmy mogli potem służyć po latach, kiedy Bóg nas odwoła, właśnie tam na niebieskich graniach. Amen. Prośmy wspólnie o obfite Boże błogosławieństwo dla całej społeczności szkoły. Niech zjednoczą się w pracy, w nauce i służbie dla braci, tak jak dziś z tym sztandarem w ręku przychodzą do Boga, dawcy wszelkiego dobra. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam przedziwny przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę wspólnocie szkolnej. Pobłogosław także ten sztandar należący do wspólnoty Zespołu Szkół Plastycznych imieniem Antoniego Kenara w Zakopanem. Sprawa, by wszyscy, których ten znak jednoczy, byli wspólnotą pokoju i ochotnie nieśli pomoc innym. Za przyczyną świętego Jana Pawła II i patrona szkoły Antoniego Kenara, udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw przez Chrystusa, Pana naszego.
Ojczyzna nasza jest w niebie.
Módlmy się za Polskę, aby przezwyciężyła wszelkie podziały i kryzysy, aby miała światłych i mądrych przywódców dbających o dobro wszystkich obywateli. Ciebie prosimy.
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam.
Módlmy się za dyrekcję, nauczycieli, katechetów i wychowawców naszej szkoły, aby napełnieni mocą Bożą przekazywali nie tylko wiedzę, lecz także wartości moralne i duchowe. Ciebie prosimy.
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Radosnego dawcę miłuje Bóg.
Módlmy się za wszystkich pracowników internatu, sekretariatu, pracowników technicznych, woźnych, pracowników stołówki, aby otoczenie okazywało im swoją wdzięczność za trud i poświęcenie. Ciebie prosimy.
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili.
Módlmy się za dzieci i młodzież uczącą się, aby wpatrzeni w przykład swojego patrona Antoniego Kenara zdobywali to, co w życiu najważniejsze i wyrośli na dobrych Polaków i katolików. Ciebie prosimy.
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Jam jest zmartwychwstanie i życie.
Módlmy się za zmarłych nauczycieli i wychowawców, którzy pośród nas żyli i pracowali, aby Bóg wynagrodził ich trud nauczania szczęściem wiecznym w niebie. Ciebie prosimy.
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
W czasie
Silnym, wysłuchałem Ciebie. W dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą.
Módlmy się za nas wszystkich, abyśmy nigdy nie ulegali błędnym naukom, lecz szli drogą, którą Chrystus wyznaczył. Ciebie prosimy.
Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Prosimy Cię, Panie, świece, których światło rozświetla nasze drogi życia. Niech płomień Twojej miłosiernej miłości stale rozpala nasze serca.
Rodzice składają w darze wodę i wino, owoc codziennego trudu i walki z żywiołami świata. Niech nigdy, Panie, nie zwątpimy w Twoją opiekę nad nami.
Dyrekcja szkoły niesie w darze hostię, symbol jednoczenia naszej społeczności. Niech pragnienia ludzkich serc, skryte w tym białym chlebie, zostaną zaniesione przed oblicze Boga i złożone w Jego ojcowskie ręce.
Przedstawiciele społeczności uczniowskiej przynoszą do ołtarza chleb, symbol ludzkiej pracy. Pobłogosław, Panie, wszelki trud nauczycieli i uczniów w walce o godny byt i rozwój naszej ojczyzny.
Owoc winnego krzewu składa w darze przedstawiciel pracowników szkoły. Niech słodycz tego daru napełni nas radością i wdzięcznością za wszystkie łaski, którymi obdarzył nas Bóg.
Darczyńcy naszej szkoły składają w darze zestaw przyborów szkolnych jako wyraz troski o rozwój edukacji i wzajemnej życzliwości, a zwłaszcza o najbardziej potrzebujących.
Artyści profesorowie ofiarują w darze czarę, symbol współpracy myśli ludzkiej z natchnieniami Ducha Świętego. Spraw, Panie, aby duch pracy artystycznej rozbudzał wrażliwość i delikatność duszy człowieka.
Wychowawcy klas przynoszą do ołtarza kosz kwiatów, jakże wymowny symbol naszej społeczności szkolnej. Wierność w różnorodności jakże jest trudna. Niech świeżość i ich delikatność ożywią naszą codzienność i przywrócą nadzieję, że w Bogu wszystko jest możliwe.
Oni miłosierdzia dostąpią. Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż oddać by się mógł? Lecz On przebacza przeto i my czyńmy jak nasz Bóg. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Ciebie poprzez okno ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła.
W imieniu dyrekcji grona pedagogicznego, uczniów, absolwentów i rodziców Zespołu Szkół Plastycznych w Zakopanem dziękujemy za poświęcenie i pobłogosławienie sztandaru. Prosimy również o modlitwę, aby nasi uczniowie w swoim życiu czcili wartości, jakimi dla każdego Polaka są Bóg, honor i ojczyzna. My, nauczyciele i rodzice, będziemy starali się wywiązywać z tego obowiązku, jaki na nas spoczywa, aby nasza młodzież szła drogą prawdy, miłości i sprawiedliwości. Bóg zapłać.
Tak, żeby to jest. Z jakąś Panu Bogu wszystkiego dobrego. Zaufać Niech więc Pan błogosławi wszystkim w przekazywaniu mądrości, ale także i tego wychowaniu nowego pokolenia w miłości do drugiego człowieka i w miłości do Pana Boga.